Witajcie, to jest Shot Naukowy, program dla Was, studentów, w którym
Wprowadzamy Was w świat nauki, techniki i odkryć.
dziś mamy dla Was nie lada gratkę, szczególnie dla miłośników latania, ale i coś, co zrewolucjonizuje.
Akcje saperskie. Brzmi tajemniczo?
Szczegóły już wkrótce. Dominika Mizia, zapraszamy.
Tomek Wolny. Najnowocześniejsze maszyny warte setki tysięcy euro, interaktywne tablice i możliwość korzystania z doświadczeń i wyników wielu dyscyplin naukowych. Takie możliwości daje nowoczesne Centrum Bioinformatyki i Genomiki w Poznaniu. Zgodnie z założeniami strategii lizbońskiej, zarówno bioinformatyka, jak i genomika to dziedziny uznawane za priorytetowe, ponieważ każda z nich jest istotnym czynnikiem zwiększającym innowacyjność gospodarek państw europejskich.
Jesteśmy reprezentantami nowej dziedziny zwanej bioinformatyką, która stara się działać na pograniczu. Wykorzystując mechanizmy informatyczne, mechanizmy matematyczne, staramy się rozwiązać problem biologiczny. Jak się okazało, to wiele problemów pochodzących z biologii można przetransformować na problem, który może być rozwiązywany przez maszyny obliczeniowe.
Kiedy ludzie zdecydowali się poznać pierwszy genom człowieka, wówczas, to było w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, powstało specjalne konsorcjum, był to wielki projekt, a jego, y, porównywano go z projektem pierwszego lotu człowieka w kosmos, jeżeli chodzi o wyzwania natury intelektualnej, finansowej czy technologicznej. I to się udało w trzynaście lat zrobić. A teraz dzięki temu urządzeniu i bioinformatykom możemy taki genom poznać w trzy miesiące.
Jest pięć laboratoriów genomicznych i pięć laboratoriów informatycznych. Nikt nie będzie siedział przy maszynie takiej wydajnej jak Illumina i na papierku notował, co ona tam ma do powiedzenia, prawda? To wszystko trzeba zapisać w tej pierwotnej postaci, zładować tutaj na tę stację roboczą. To trzeba przetransferować właśnie do naszych laboratoriów i tam już są specjalizowane oprogramowanie, duże dyski, można to składować, prawda, i dokonać tej przetwarzania danych.
Wszelki postęp dokonany w tych dwóch dziedzinach ma jednoznaczne przełożenie na jakość naszego życia, na nasze zdrowie, na to, co jemy, na to, w jaki sposób się czujemy, na to, jak długo żyjemy.
Bioinformatyczne badania to novum na skalę światową. Rozwijająca się w szybkim tempie dziedzina nauki po raz pierwszy jako kierunek na wyższych uczelniach w Polsce pojawiła się w dwa tysiące trzecim roku, właśnie w Poznaniu.